Witam was! Z tej strony Jazzzgot. Podgłoszę sobie grę. I mamy gdzie teraz iść? Ciekawy jestem, nie pamiętam. Pokaż na mapie. Tu mamy iść. Nie chcę celu. Ajajaj. Po raz pierwszy gram, posiadając własne konto. Naprawdę to jest niesamowite przeżycie. O rany, daleko musimy iść. Pójdziemy do stajni w Białej Grani. Orkowie są tutaj w tej grze świetnie zrobieni moim zdaniem. No, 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 cały we krwi. I kwintesencja orków, oni do walki zostaje stworzeni wojna. Ten koń nie jest nasz, ale ukradniemy. Nie no, żartuję, jesteśmy dobrymi ludźmi w tej grze. Morthal mamy niedaleko tego, więc sprawdzimy, czy możemy pojechać tam.
I can take you to any of the hold capitals.
Witaj. Chciałbym wynająć wóz
Where do you want to go?
do Morthal, jeśli jest taka możliwość i chętnie.
Climb and back and we'll be off.
Tak jest.
Oh, steady.
<clears throat> Dobrze. Odsiadka w więzieniu. Na szczęście tutaj nie mam tak na pieńku ze strażnikami jak w Oblivionie. Ci, co oglądali Obliviona, wiedzą. W każdym praktycznie odcinku mnie za coś biorą do więzienia. Morthal. Ajajaj, nie w tą stronę. To jest jakieś... Zaraz, sprawdźmy mapę. Miasto położone na bagnie. Świetnie. Ruszmy w stronę strzałki. Cóż tu się dzieje?
What's the Jarl going to do about it?
How are we supposed to feel safe in our own homes?
Please, enough already. I have told Ygritte of your concerns. She'll look after you all.
The Legion's always looking for strong, capable warriors.
Please, go about your business.
If you think you've got what it takes, our headquarters is in Solitude.
We've no need for wizards in our midst.
Ja pierdzielę.
Morthal has enough problems as it is.
Ah, it's no use. Let's get back to it then. Unless it's about the mill. I don't have time to talk. Too much to do.
Wydawało mi się, że coś cię trapi.
The world's going mad, and our Jarl does what? She hides inside with her visions. We need a leader, not some mystic.
<clears throat> A więc nie ufasz Jarlowi?
How can I? She never speaks with us. She's allowed this wizard, Falgin, to live in our midst practicing gods know what. And now there's talk of rebellion and dragons? What help could Idgrod be against them? No, we can only rely on ourselves. You do well to remember that.
Ale z czym nie radzi sobie Jarl?
Trust you saw the house that burned down. Peculiar bit of business that was. And that's on top of noises from the marsh in the night, tales of monsters. And now this wizard in our midst. What's a man to do if he can't look to his Jarl for help? Until next time.
Dobrze, więc pogadajmy może ze strażnikiem.
By the gods, it's true, isn't it?
A tak, smok zaatakował białą grań.
Dragon has attacked.
Wiem, miałem iść do tej jaskini, ale jednak sądzę, że należy się przyjrzeć temu.
Watch the skies, traveler.
So, life has brought you to Morthal and to me.
Sędziwa kobieta.
What purpose this serves, we will no doubt see. Welcome.
Witaj.
Tamriel is full of wisdom and magic, if one is willing to look for it. Few have their eyes open.
Jakieś kłopoty dzieją się tutaj, w tym mieście?
That which is unknown can create unease, even fear. It is to be expected. Some fear our new resident wizard. As they grow to know him, they will accept him. Time will prove me right.
Dajmy czasowi czas. Wiem, że miewasz wizję.
The divines reveal things to me at times, yes. I do not hide this. It is a gift. Anyone who believes otherwise does not and cannot understand it.
Nie, o wojnie nie chcę rozmawiać.
Till next time.
You will not disrespect Jarl Idgrod while in this hall. Do we have an understanding?
Nic nie zrobiłem. Dlaczego ktoś miałby okazywać jej brak szacunku?
It's no secret that Jarl Idgrod is different. It's also no secret that there are rumors about her and her visions. I won't repeat them, and I won't allow them to be spread under this roof. Now you go about your business. Mm-hmm.
Spadaj.
I speak and others hear. It is my hope that instead they listen.
A, tutaj ma legat. Miejsce swoje. Dziecko. Szukam tego czarodzieja.
You're different, aren't you? Not like anyone else. Not in Morthal or Skyrim.
Co masz na myśli?
I get lost sometimes. I'm not sure where I go, but I'm not here.
Okej, koleś wydaje się, jakby był Sheogorrathem. Zaraz, z drugiej strony, czy mamy jakiegoś czarodzieja?
Please don't mind Yorick. He's not mad. Really, he's not.
A coś dziwnego się z nim dzieje, prawda?
My brother is sensitive. He has trouble focusing his attention on things. We were taking him to the Temple of Kynareth in Whiterun, just so the healers could make sure he was in good health. And they say he's fine. Are you heading to Whiterun? Could you take this letter to the priestess, Danica Purespring? It's a note about Yorick's health.
Chętnie pomogę.
Thank you. I'd better get going.
Tak jest, idź spać. A ja... Kufer.
I haven't Mother's gift. Not quite. But I've seen things.
Zapewne tak. Chciałem zobaczyć, o co chodzi z tymi potworami. Widzicie, tutaj można zdobyć zadanie na zadaniu. Jeżeli się dobrze rozejrzeć, każdy człowiek ma na pewno jakiś problem, który chciałby rozwiązać.
Gotta keep my eyes open. Damn dragons could swoop down at any time.
Czy ja... Kurczę, J. To zrobione różne. Nie. A, to nie to. Dziwne. Nie mogę o tym pogadać z nikim. Moment. Witam pana.
I'm just a poor man trying to make a living. I'd leave Morthal were it in my power.
Widzę, że ludzie nie bardzo mają ochotę rozmawiać ze mną o czymkolwiek. Może dziecko zapytamy. O!
I get lost sometimes. I'm not sure where I go, but I'm not.
Tak. Ajajaj, czekaj, dziewczynko!
Do you like magic? Falion says I'm good at learning. I like learning about magic.
Czyli tam mieszka mag. Chyba. Nie, to strażnica, więc nie wiem. Opa. Co tu mamy? Nie ma żadnego szyldu. Dom Alwy.
They say Ulfric Stormcloak murdered the High King with his voice.
Dom Faliona. O, wchodzimy tutaj do czarodzieja. Może on nam coś powie, co tu się dzieje.
If you're here to purchase, I have many spells available. Do come in.
Witaj.
If you stand before me to accuse me of sacrificing children or eating the hearts of the dead, you may save your breath. I have done no such thing, nor do I intend to. I simply wish to live my life in peace.
Dlaczego ktoś miałby cię oskarżać? Jestem tu nowy, nie znam nikogo.
The people of Morthal would much rather weave their own horrid tales about my life than simply ask me for the truth. If they choose to fear me in their ignorance, that's their choice, but it will not change what is true.
A więc po co zakładać sklep w takim miejscu?
As anyone will tell you, Morthal can be a dangerous place. My talents are useful here. I help maintain order, even if it goes unnoticed.
Co możesz mi powiedzieć o okolicy w takim razie?
The marsh is treacherous. You would do well to not wander at night.
Pokaż, co masz na sprzedaż?
So, you wish to master the arcane arts.
Nie, chcę zarobić. Co możemy mu sprzedać? Klejnoty dusz, księgi.
Till next time.
Myślałem, że coś nam powie. Złoto, kurde, zawsze mi korci, ale muszę pamiętać, że Dovahkiin jest dobrym człowiekiem. Czyli jednak zadania nie dostaliśmy. A więc ruszamy do jaskini. Potem muszę... O nie! Mój przeciwnik! Złoto miał? Wiecie, kto tak naprawdę pokonał wielkiego Jazzzgota z czwartej części. Wow! Nieźli są! To były właśnie kraby. No, ja pamiętam, no z tymi krabami to ja miałem na pieńku. Na szczęście atronachowie ognia nie są tutaj tak... Nie uprzykrzają tak życia tutaj jak w czwartej części. O, chatkę mamy jakąś. Chatka na bagnach? To dopiero. Sprawdźmy. Poczekajcie, muszę <clears throat> poćwiczyć moje udawanie, prawda, zaskoczenie udawane. Chatka na bagnach? Ależ kto to może być? Szybko, musimy sprawdzić. Kurde, drę się do tego mikrofonu pewnie. O, o! Coś mi tutaj. Pająki. Ha! Dwa. Raz. A, dobrze. Nic się nie dzieje. Zatrudło mnie. Tutaj trucizna nie jest jednak upierdli... Uuu, śnieżny jad. Droga rzecz. Jad nie jest tu upierdliwy. Aż tak... Wow, wow, what happened? Czy ja mam jakieś punkty nieprzydzielone? Nie, mam wszystko. I ktoś mi powiedział, że niechcący przydzieliłem źle punkty, że zamiast do zdrowia przydzieliłem do magii. No taki mój los. Sprawdźmy, co tu jest. Ruiny jakieś, a tam chatka.
Ła. Czy Lydia idzie za mną w ogóle? Nie, opuściła mnie. Jak wszystkie kobiety w moim życiu. Oprócz mamusi. <clears throat> Dobra, dobra. Opuszczona chata. Wow! Potrzebujemy klucza, żeby tu wejść. <laughs> Ciekawe, jaka historia jest związana z tym miejscem. No dobrze. Miałem tutaj nic do Mogę łopatę wziąć, ale nie wiem po co. Nie oglądajmy się za siebie w takim razie. Chodźmy. A, Lydia, Boże, się przestraszyłem, że ktoś mnie obserwuje. Czy ja mogę tu włączyć samochód? Znaczy wiecie, automatyczny chód? Nie, to Boże, co ja robię? N? Nie, kurczę, jak to się... O, rany! A, nie zmieniłem krzyku. Magia. Krzyki. Uuu, dobre. Midas Morph. I użyjemy do ulubionych, to też do ulubionych. Zew bojowy, cele uciekają. O, to się przyda. Przywracanie, leczenie. Nie będziemy używać takich innych czarów. Jesteśmy Nordem posługującym się bronią kontaktową, nie magią. Tutaj będą wrogowie na pewno. Wiedziałem. Bandyci? Orkowie? Nie, to nie orkowie. Mi zawsze orkowie kojarzą z takimi bandytami. Za dużo książek się naczytałem. Dobrze jest. O! Dobra, mamy dwóch. Ciężko jest, ciężko jest. Lidia, Lidia! Dwóch. I mak. Raz. Pięknie! Nekromantę trzeba szybko wykończyć. Dobrze, przeszukajmy ich ciała. A, włócznia. Uwielbiam walczyć włócznią. Księga czarów, furia. Weźmiemy te rzeczy do sprzedania. Weźmiemy to też. Czy to była jednoręczna broń? Jeżeli tak, to chętnie spojrzę. Lidia, dopiero teraz przychodzisz mi pomóc. Jeszcze był jeden koleś. Gdzieś tu jego truchło się walać powinno. Moment. Czterech było, jak dobrze pamiętam. Tutaj mamy wejść. O! Jeden Nord już padł. Teraz tego... Nie, to ten chyba.
O, sztabka stali. O! Dobry miecz. Wiem, że ten oręż ma specjalne zdolności. To jest broń jednoręczna, nie? Nie, to jest dwuręczna. A więc użyjemy stalowego miecza. Znalazłem jakiś miecz przecież, który lepszy był. Steel War Pick. Jest niezłą bronią, cholera. Się zastanawiam. Tylko że szybki jest dość. Szybszy niż chyba stalowy miecz. Moment, chciałem zobaczyć, to jest 13, to jest 11. Ale strasznie szybko uderza, kurczę. Wiecie co? Pochodzę mieczem. Albo zaraz, sprawdzę jeszcze te włócznie. Bo ja uwielbiam włócznie, musicie mi wybaczyć. Jak to się walczy włócznią? Nigdy nie widziałem. Raz. A nie można dźgać? Ale głupio. Ale kretyństwo. Nie można dźgać tutaj włócznią. Jeżeli da radę dźgać włócznią, to mi powiedzcie jak. Nie, to w takim razie na pewno. Na pewno nie gram włócznią. Nie. Jednak wezmę chyba z powrotem topór. Optymalnie, z tarczą, tak jest. Jak postanowiłem, tak będę grać. Strasznie się zawiodłem na tych włóczni, szczerze mówiąc. O, ile złota. Bandyta, wytrych, złoto. Nic więcej ciekawego dla nas nie ma tutaj. O, stop, stop, stop. Skuma. Ha, mamy przeszłość w Oblivionie ze skumą. I jak wyjdziemy, muszę zapisać. Zapomniałem zapisać sobie wcześniej. Dobrze nam idzie lepiej niż tym trolem. Jak to przypominam, to ja traumy dostaję. Wow, ile osób tu zginęło. Żelazna buława, której nie wezmę, nie chcę zaśmiecać sobie miejsca w inwentarzu. Wytrych złoto. Wytrych zawsze się... Nie, słabe. Bardzo... O! Walczą z kimś. Może przyatakujemy... Czy mamy w ulubionych łuk? Mamy łuk.
These thralls of yours are slower than Argonians in a blizzard.
Feel free to grab a pick and help them out. I prefer not to sully myself with manual labor.
There goes another one.
Bah, weak-willed rabble. Even dead, they're almost useless.
O, o!
Haj! <laughs> Haha, chciałem zrobić, wiecie, takie ha! Okej, to był przywołany. Świetnie. O lio! Dostał strzałę prosto w głowę. I przeżył. Dobre rzeczy do sprzedania. Strzały nic nie ważą. Uzdrowienia, chlebek. Żelazny miecz, nie dzięki. Wow. Ile tu rzeczy jest ciekawych do sprzedania. Ile mam w ogóle? No, jeszcze 50. Będę musiał iść do kowala. Widać, że magowie tu przyszli. Zaraz, zaraz. Nie, zwykłe 13. Korzeń nirnu nie, dzięki. Nazbierałem się ich w czwartej części. Mało ważą te. O! A niech się walczą. Nie, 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 nie! Okej, awans. Szybko. Zwiększymy poziom kondycji. Tak jest. I dodamy punkt. Tylko gdzie? Nie, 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 nie. Nie do łucznictwa też. Nie, co ja robię? Blokowanie. No tfu. Tak mi przechodzi. O tak będę. A nie mogę tego. Wymaga poziom. Aha. Kowalstwo. Okej, kowalstwo sobie weźmiemy. Wow!
Butelki uzdrawiania zawsze są mile widziane w mojej sakiewce. A co to jest? A, pewnie pochodnia była, tylko zgasła. Ale puste, puste urna, pewnie ma kasę i mniejszego uzdrawiania. Pusto. Poczekajcie chwilkę. Nie będę schodzić z wizji, że tak się wyrażę. Jest strasznie gorąco, musiałem zdjąć koszulkę. Teraz wszystkie panie mdleją. Pusto. O! No! Coś jest na rzeczy. No, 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 nieźle się wzbogacamy. Może konia se w końcu kupimy. Pamiętajcie, że ja nie robię to jak w Oblivionie, że lecę ciurkiem. Jedną postacią. Ja będę grać w każdą historię inną postacią. Już nie to. Ja chciałem kliknąć, ale się powstrzymałem i kliknąłem R. Mikstura zdrowia. To jak... A, Boże, miałem przecież pokazywać wam. Uwaga. Właśnie, muszę cofnąć. A, okej. Okej, to koniec księgi. Jak dobrze pamiętacie, zrezygnowałem z pomysłu, aby czytać każdą oddzielnie i dawać wam przekierowanie, gdzie jaką księgę znalazłem. Ło, tak jakoś gadałem od mikrofonu. Bo, jak wiecie, doprowadzało mnie to do szału. Tak, czytanie książek doprowadza mnie do szału na głos. Wow, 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 wow. 12, 21 się ucieszyłem. Wiedziałem. Cholera. Kto jeszcze? Jeszcze.
Aj, prawie Lidię walnąłem. A, po tarczy poszło. Okej. Ja ją walnąłem niechcący. Z Lidią łatwiej idzie. Jednak ten troll mi się przypomniał. Ja muszę go pamiętać, żeby go ubić. Zaraz zejdę na dół, bo coś tu może być ciekawego. A, wiedziałem. Tak, zaraz to wyrzucę. Zaraz, co ja zrobiłem? No, myślałem, że wziąłem go do ręki. A wyrzuciłem z jakimś punku. Okej. O, mamy taki hełm, prawda? Mhm. Ulepszony nawet. O! To jest dobry topór. Tu ktoś komuś kręgosłup se wyciął. A, poszliśmy, gdzie już trzeba było iść. No dobrze, do głębi. Usternew. Łyknę wody. A, idziemy dalej. A, zapiszę sobie. Kufel i czaszka. No, dobra kombinacja. Coś czuję, że tutaj zaraz się pojawi wróg. O, no, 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 no. A, wiedziałem. Jak mi trafił? Wow, jakie ładne miejsce. To jest to, co mi się... Ktoś do mnie biegnie? To jest to, co mi się... A, tędy mogłem przejść. Tak, to chyba będzie tak...
Never seen anything quite like that.
Ja też nie. O, wow.